Szkolnej. Ja mam takie poczucie pewnego déjà vu, dlatego że ja już kilka razy przemawiałem w murach tej szkoły, ale to było zawsze prawie dwie dekady temu, w latach 2-3, 2-6. Dzisiaj moja opowieść będzie w naturalny sposób koncentrować się wokół tego, jak wyglądała szkoła w czasach, gdy do niej uczęszczałem, a więc w czasach, kiedy były już telefony komórkowe, ale nie było jeszcze smartfonów. To było w czasach, gdy był już powszechny dostęp do internetu, ale nie było jeszcze Facebooka i nie było innych mediów społecznościowych. To było w czasie, kiedy rzecz jasna nie było Netflixa i HBO Go, ale w zamian za to była prężnie działająca wypożyczalnia płyt DVD na ulicy Czarnowiejskiej. To było w czasie, gdy w Polsce stery rządów trzymali kolejno Leszek Miller, Marek Belka i Kazimierz Marcinkiewicz, a prezydentem Stanów Zjednoczonych był George W. Bush. To było wreszcie w czasie, kiedy jedyną epidemią, o której się słyszało, była ta opisana na kartach powieści Alberta Camus, a jedyną wojną, która toczyła się poza granicami Polski, była operacja w Iraku.
Było to zatem w latach 2003-2006, a więc w czasie, w którym, co odkrywam z pewnym przerażeniem, części obecnych słuchaczy mogło jeszcze nie być na świecie. Oczywiście powiem także o tym, co się działo już po ukończeniu szkoły, przy czym nie będę opowiadał rok po roku, co się działo przez 16 kolejnych lat życia, tylko postaram się powiedzieć, jak te umiejętności, które nabyłem w szkole, wykorzystywałem później na studiach i w pracy. Opowieść warto jednak zacząć od samego początku, czyli od tego, jak to było, że w ogóle znalazłem się w ósmym PALO. A tutaj bym wymienił dwie osoby, którym to zawdzięczam. Pierwszą z nich jest były premier rządu Rzeczypospolitej Jerzy Buzek, który, kiedy byłem w piątej klasie szkoły podstawowej, wprowadził reformę oświaty, w wyniku której, dziękuję bardzo, w wyniku której dowiedziałem się, że nie będę kończył, tak jak było to planowane, ośmioletniej podstawówki, ale podstawówkę sześcioletnią, po której nastąpi trzyletnie gimnazjum i trzyletnie liceum. I właśnie dzięki temu, że powstały gimnazja, koniec końców trafiłem do gimnazjum przy ulicy Karmelickiej, szóstego prywatnego gimnazjum akademickiego. I tu już powiem teraz z pełną powagą, komu zawdzięczam to, że znalazłem się w tym liceum, czyli pan dyrektor Tadeusz Borucki, który był dyrektorem tego gimnazjum w tamtym czasie, który stworzył kameralną, życzliwą dla ucznia szkołę o najwyższym poziomie nauczania. To była szkoła, w której każdy, a przynajmniej na pewno ja, czułem, że jestem na swoim miejscu. Stworzyliśmy klasę, w której uczniowie lubili spędzać razem czas, nie tylko w szkole, na zajęciach, na przerwach i lekcjach, nie tylko po szkole, spotykając się u jednego czy drugiego kolegi, ale także w samej szkole po zajęciach lekcyjnych, kiedy spotykaliśmy się, żeby na próbach do przedstawień teatralnych, kiedy spotykaliśmy się na zajęciach koła filozoficznego, które prowadziła pani Lidia Migut w tamtym czasie. Także pozostanie na ulicy Karmelickiej i pewna kontynuacja nauki wydawała się naturalnym wyborem. To był wybór naturalny, ale towarzyszyły nam wtedy też pewne wątpliwości. Bo ósme PLO w tamtym czasie było szkołą istniejącą od 10 lat, której tworzenie, w której rozwój, wielki wysiłek i wielkie serce włożył pan dyrektor Waligóra, ale wtedy, w tamtym czasie ten wysiłek nie miał odzwierciedlenia jeszcze w rankingach szkół, które były publikowane w prasie.
I teraz, o ile jak kończyliśmy szkołę, to ósme PALO było na 2005, 2006, na drugim, piątym, czwartym, bardzo wysoko miejscu w Małopolsce, ale jak zaczynaliśmy naukę w 2003, no to ta pozycja w rankingach była nieco dalsza. I tutaj jesteśmy w trzeciej klasie gimnazjum, jesteśmy w towarzystwie osób, w których czujemy się świetnie, widzimy, jak wielki potencjał ma szkoła, ale patrzymy na ten ranking Perspektyw czy Gazety Wyborczej i się wahamy. Moje założenie było takie, że pójdę do ósmego PALO, jeśli inni w gimnazjum uczniowie też tak zrobią. Po stronie uczniów szóstego gimnazjum największy chyba wpływ na przekonywanie nas miał nasz szkolny kolega Olek Kuczek, dziś także absolwent prawa, który tutaj bardzo zabiegał o to, żebyśmy tu zostali. Dla mnie natomiast takie najbardziej przełomowe w tej decyzji były słowa pani Lidii Migut, która wtedy prowadziła zajęcia koła filozoficznego. Myśmy mieli takie zajęcia piątkę, pięciu, sześciu uczniów, którzy spotykaliśmy się co tydzień. I tak żeśmy kiedyś rozmawiali bardziej szczerze, bardziej otwarcie. No mówimy też, że no naprawdę chcielibyśmy tu być, ale boimy się, co to będzie, jak tutaj kto jeszcze do tej szkoły przyjdzie. I wtedy pani Migut powiedziała coś, co autentycznie wpłynęło na moją decyzję, bo to były słowa banalne w swojej prostocie, a jednocześnie przełomowe. Powiedziała: dobrze, ale przecież to wy będziecie tworzyć tą szkołę. To wy będziecie ją współtworzyć. I tak też się stało. Jednego dnia w dziesiątkę złożyliśmy papiery do liceum, po to, by przez 3 kolejne lata współtworzyć tę szkołę. Jesteśmy teraz w sierpniu 2003 roku. Zaczyna się taki wyjazd integracyjny dla nowej klasy i poznajemy się. Mamy dziesiątkę uczniów, którzy przeszli z gimnazjum i dziesiątkę uczniów zupełnie nowych, którzy, jak się później okazało, wspaniałych, z którymi kontakt też był świetny. Ale jest to na pewno wielkie, taka sytuacja to jest na pewno wielkie wyzwanie dla wychowawcy klasy, dla pani profesor Birek. Bo jednak klasa nie może być podzielona na tych, którzy się już świetnie znają i tych, którzy przyszli i czują się jakoś trochę zagubieni nowi. Jednocześnie to nie jest takie zadanie łatwe, bo przecież wychowawca klasy nie może powiedzieć do ucznia: na przerwie spędzaj czas z tym i z tym, a po lekcjach spotykaj się z tą koleżanką i z tym kolegą. To jest zadanie, które wymaga wielkiego taktu, wielkiego wyczucia, takiej umiejętności selekcji uczniów do różnych projektów, tak żeby się zintegrowali. I to zadanie, wydaje mi się, bardzo się udało. Jak była zorganizowana nauka w ósmym PALO? Ja bardzo często byłem później pytany, czy ja kończyłem klasę humanistyczną, czy matematyczną, czy biolchem. I zawsze daję tą samą odpowiedź, to skomplikowane.
Wtedy pan dyrektor Waligóra stworzył unikalny system nauczania, którego hasłem przewodnim była indywidualizacja. Myśmy na jednym roku była tylko jedna klasa. I w tej klasie wszyscy mieli niejako z definicji rozszerzony język polski, nauczany autorską metodą pana profesora Kołodzieja i pana profesora Janusza Waligóry. Wszyscy mieli rozszerzony program nauki z języków obcych. Natomiast od drugiej klasy liceum każdy wybierał te zajęcia, te przedmioty, które chce zdawać na maturze, które chce się bardziej rozwijać. I pan dyrektor Waligóra organizował dla tych osób te zajęcia dodatkowe z tych przedmiotów. Ja wtedy sobie wybrałem wówczas jako dodatkowe przedmioty historię, WOS i matematykę. Także nie mogę powiedzieć, czy kończyłem klasę humanistyczną, czy matematykę, czy matematyczną, bo miałem na poziomie rozszerzonym zarówno język polski, jak i matematykę, a do tego jeszcze języki obce. Ja do tematów języka polskiego i matematyki wrócę jeszcze na samym końcu prezentacji, bo to mi dało naprawdę wiele. Natomiast może teraz o językach obcych. Zacznę od francuskiego, bo z tym się wiąże pewna ciekawa historia. Otóż ja też czasem dostaję podchwytliwe pytanie, też jak byłem na studiach we Francji, takie dostawałem, jak długo to ja się uczę tego języka francuskiego. I tu też nie ma prostej odpowiedzi, bo pierwszy kontakt z francuskim miałem w czwartej klasie podstawówki. Po roku zmienił się nauczyciel i zaczynaliśmy od zera. Po roku dwa razy w szóstej klasie znowu zmienił się nauczyciel, dwa razy zaczynaliśmy od zera. I potem znów zmieniali się nauczyciele i znów zaczynaliśmy od zera. I wtedy przychodzę do liceum. Część osób jako drugi język wybiera niemiecki, część hiszpański, 5 osób wybiera francuski. Ale z tych pięciu, trzech znowu chce zaczynać od zera. Co mogłem zrobić? No, zrobiłem to, co też radzę w trudnych sytuacjach uczniom, czyli zwróciłem się o pomoc do pana dyrektora Boruckiego i pana dyrektora Waligóry i powiedzieli, no nie zostawimy się z taką sytuacją. I wtedy pan dyrektor Waligóra zorganizował dodatkowe zajęcia z francuskiego, czyli ta pięcioosobowa grupa dzieli się na dwie podgrupy. Trzy osoby zaczynają od zera z panią profesor Wielgurską, dwie osoby mają zajęcia z panią profesor Banderowicz. I w tym dwuosobowym gronie, niemal indywidualnym, idziemy jak burza z programem przez 2 lata, ale to jest never ending story z tym francuskim i w trzeciej klasie znowu jest pewien problem, bo pani profesor Banderowicz wtedy kończy współpracę z ósmym Palo, zaczyna wtedy współpracę z Międzynarodową Korporacją, co na pewno jest dużym sukcesem osobistym pani profesor, ale no wtedy zostajemy bez nauczyciela. W dodatku ta koleżanka, która była też na tej dwuosobowej grupie, też rezygnuje z francuskiego, że nie będzie jednak go zdawać na maturze. I jest problem. I znowu rozwiązuje go pan dyrektor Waligóra, który organizuje dla mnie zajęcia niemal indywidualne, przygotowujące do matury z panią profesor Wielgurską. I to był rok Bardzo intensywnej nauki języka francuskiego. Ja pamiętam, że pani profesor Wielgórska po tych 3-godzinnych zajęciach poniedziałkowych zawsze dawała mi taki gruby plik kartek papieru do wypełnienia. Tam były prezentacje do przygotowania, praca pisemna, masa zadań językowych, gramatycznych. Bardzo były, chwili przerwy nie było w trakcie tych 3-godzinnych spotkań, oczywiście poza tymi przerwami lekcyjnymi. I chcę powiedzieć, że bardzo dobrze, że tak było. Bo dzięki temu, że była taka nauka indywidualna i tak intensywna języka francuskiego, to potem spędziłem najlepsze miesiące na Erasmusie na południu Francji, na studiach, na czwartym roku studiów. Potem mogłem zdawać 30 egzaminów z prawa w języku francuskim. Potem mogłem napisać pracę magisterską w języku francuskim. Mogłem ją bronić na francuskiej uczelni. Wreszcie mogłem potem podjąć pracę w Departamencie Współpracy Międzynarodowej jednego ministerstwa. Gdyby w tym grubym pliku kartek od pani Wielgórskiej była choć jedna kartka mniej, to tego wszystkiego by nie było. Także wielkie, wielkie chapeau bas dla pani profesor Wielgórskiej. W szkole był także oczywiście rozszerzony język angielski. To były dwie 10-osobowe grupy, 6 godzin w tygodniu. Prowadziła go pani profesor Marmuszewska. To były zajęcia nadzwyczaj miło wspominane, bardzo przyjemne konwersacje z panią profesor Marmuszewską. O tym, jak ważny się okazuje dzisiaj angielski, tak w pracy, tak na studiach, tak w życiu codziennym, to jest po prostu obvious, to nawet tutaj nie ma trzeba o tym mówić. Oczywiście szkoła to nie tylko nawet bardzo intensywna nauka, to także miejsce, w którym można było rozwijać swoje pasje i zainteresowania. Ja najmilej wspominam wszystkie przedstawienia teatralne, które przygotowywaliśmy w szkole. Począwszy od czasów gimnazjum odgrywałem bardzo różne role. Byłem i Piotrem Skrzyneckim w sztuce przygotowywanej przez panią Balicką, która była wychowawcą klasy, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Byłem Fryderykiem Chopinem. Byłem też Władysławem Gomułką. Była też taka angielskojęzyczna sztuka, której akcja działa się w Rosji i tam grałem rolę złego człowieka. Natomiast tym, co najlepiej pamiętam, to była jedna sztuka, miała charakter szczególny, dlatego że wystawialiśmy ją na scenie Staromiejskiego Centrum Kultury Młodzieży. Przygotowania do niej trwały ponad pół roku, a reżyserii podjęła się pani Aldona Jankowska, wówczas ceniona aktorka teatralna, dziś znana także z filmów i seriali. I to, że pan dyrektor też nawiązał współpracę i z panią Aldoną, i z SCKM-u, i z Staromiejskim Centrum Kultury Młodzieży, to dało mi najlepsze wspomnienie z liceum, o ile nie jedno z najlepszych wspomnień w ogóle w życiu.
Ja, mówiąc o tej sztuce, może taki przypomina mi się rysunek Andrzeja Mleczki, kiedy dwóch panów siedzi za barem w pubie z kuflem piwa, oglądają telewizję. Jeden do drugiego mówi, że w świętach Bożego Narodzenia to ja najbardziej lubię przygotowania. I w sztuce właśnie tutaj najpiękniejsze były te przygotowania. Przygotowania poprzedzał casting do sztuki. Tutaj przyszło kilkanaście osób. Mieliśmy odegrać kilka scenek. Ja miałem wcielić się w rolę borsuka. Widać byłem dość wiarygodny w tym wcieleniu, bo dostałem główną rolę w sztuce Łgarz Goldoniego, gdzie grałem łgarza o wdzięcznym imieniu Lelio. Tu przypominają mi się słowa pana profesora Kołodzieja, który twierdził, że gracie łgarza w sztuce Łgarz to tak jakby w filmie Titanic odgrywać rolę Titanica. Sztuka trwała tak 30-40 minut, już nie pamiętam, ale była bardzo dobrze, bardzo długo przygotowywana. Każdą scenę przygotowywaliśmy sekunda po sekundzie. Próby mieliśmy w auli, która była na parterze. Część prób mieliśmy oczywiście w Staromiejskim Centrum Kultury Młodzieży, na scenie. A jedna próba była w gabinecie pana dyrektora Waligóry. To było moje spotkanie z panią Aldoną Jankowską na samym początku, gdzie przez 2 godziny rozmawialiśmy o rysie psychologicznym postaci, którą mam odegrać. Wszystkie próby poprzedzała tak 10-15 minut rozgrzewki, ćwiczenia dykcyjne, a moim ulubionym było powitanie pani Jankowskiej. Wtedy trzeba było paść na kolana, wznieść ręce ku górze i wykrzyczeć: witaj, o boska Aldona Jankowska. I ja kiedyś już 4 lata po szkole, będąc na studiach, spotkałem w okolicy Starego Kleparza panią Aldonę. Ku zdumieniu wszystkich przechodniów padłem na kolana, wzniosłem ręce ku górze i wykrzyczałem: witaj, o boska Aldona Jankowska. Odpowiedziała przy wszystkich przechodniach: ach, witaj, Lelio. Powiem więcej, wiem, że kolega z ekipy zrobił taką samą akcję w innym punkcie Krakowa, spotykając panią Aldonę i dokładnie taka sama była reakcja, tylko inne imię ze sztuki było wtedy po stronie pani Aldony. Sztukę odgrywaliśmy łącznie na scenie 3 razy. Pierwszy raz to było dla uczniów, zaproszonych nauczycieli i gości. Drugi raz odgrywaliśmy sztukę dla zaprzyjaźnionego z nami liceum dla osób niewidomych i słabowidzących. To było to, z którymi zresztą uczniami mieliśmy bardzo dobry kontakt dzięki też naszemu koledze, któremu już wymieniłem, Olkowi Kuczkowi, który nas zawsze bardzo zachęcał do różnych form wolontariatu. I tutaj naprawdę mieliśmy przyjacielskie relacje w tamtym czasie właśnie z osobami z tamtej szkoły. Trzeci raz odgrywaliśmy sztukę dla zaproszonych nauczycieli dydaktyków języka polskiego, którzy byli na jakiejś konferencji organizowanej przez pana profesora Waligórę i pana profesora Kołodzieja w Krakowie, którzy też w ramach programu artystycznego oglądali sztukę Lelio.
Rolę Lelia po raz ostatni odegrałem w 2005 roku, a z rolą ucznia liceum pożegnałem się w 2006 wraz ze zdaniem egzaminów maturalnych. 2006 rok to był pierwszy rok, w którym nie było egzaminów wstępnych na studia, a liczyły się wyniki egzaminów maturalnych. I wywieszony na drzwiach Collegium Novum werdykt oznaczał, że dostałem się na prawo razem z dwoma kolegami z klasy, z kolegą Olkiem wymienionym już i kolegiem Danielem Zatorskim, dziś doktorem prawa, dziś mecenasem, który będzie miał tutaj wystąpienie za miesiąc. Co działo się potem? W telegraficznym skrócie, co się działo, jeśli chodzi o edukację. Ukończyłem studia magisterskie z prawa na UJ, dyplom obroniłem też na Uniwersytecie w Orleanie we Francji. Pracę doktorską obroniłem na Uniwersytecie Jagiellońskim. Aplikację legislacyjną zdawałem robiłem w Rządowym Centrum Legislacji, zaś zgodnie z obecnymi przepisami prawnymi aplikacja legislacyjna w połączeniu ze stażem pracy legislacji i doktoratem daje wpis na listę adwokatów i radców prawnych. Jeśli chodzi o doświadczenie zawodowe, to pracowałem kolejno najpierw jako prawnik w biurze jednego z posłów, potem w Departamencie Współpracy Międzynarodowej i Praw Człowieka Ministerstwa Sprawiedliwości. Tam pracowałem w Wydziale do Spraw Postępowań przed Trybunałem w Strasburgu. Potem pracowałem jako prawnik w dużej organizacji międzynarodowej pozarządowej zajmującej się prawem ochrony środowiska. I ostatnie 3 lata pracuję w Biurze Rzecznika Finansowego na stanowisku legislatora. Oczywiście zawsze wykonywałem zawód prawnika i to jest takie, patrząc na te doświadczenie, pojawia się pytanie podstawowe, na czym w ogóle ten zawód polega. Zawód prawnika, niezależnie od tego, w którym miejscu i jaki dokładnie zawód wykonujemy, polega na trzech czynnościach. Na czytaniu w 50%, w 45% na pisaniu, w 5% na gadaniu. Przy czym te proporcje są tak plus minus 10% większe, mniejsze dla każdej z tych trzech czynności, w zależności od tego, jaki konkretnie zawód wykonujemy prawniczy. Ale każdy prawnik musi dokładnie przeczytać akta sprawy, przepisy, orzecznictwo, poglądy innych profesorów prawa, po to, żeby o tym coś następnie na piśmie to przedstawić, jakąś krytyczną opinię na ten temat i czasem jeszcze dodatkowo krótką mowę, co jest w tej opinii wygłosić. I teraz to, co powiem, chcę tak podkreślić szczególnie, bo to wydaje mi się bardzo ważne. I to mówię bardzo już poważnie, że wydaje mi się, że do zawodu prawnika w zdecydowanym większym stopniu niż studia przygotowało mnie liceum. Na studiach Sporadycznie pisałem jakieś teksty w języku polskim. Większość egzaminów to były arkusze testowe, gdzie czarnym flamastrem zaznaczałem pytania na temat znajomości przepisów prawnych, które wszystkie się już po 16 latach zmieniły. Natomiast umiejętności nabyłem oczywiście najważniejsze w liceum. Oczywiście chcę powiedzieć, pewne zastrzeżenie ważne zrobić, że też na studiach byli wybitni profesorowie, którym wiele zawdzięczam. Wymienię profesora Wojtyczka, sędziego Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu, pod czyim kierunkiem pisałem pracę magisterską i doktorską. Wymienię profesora Pierre Serranda, wybitnego erudytę, człowieka, który z pasją opowiadał o prawie. Byli też inni bardzo ważni profesorowie, którzy odegrali rolę w moim życiu, których poznałem na studiach. Co nie zmienia faktu, że 90% egzaminów zdawanych na uczelni to polegała na nie sprawdzaniu pewnych umiejętności, które się przydają w zawodzie, ale na opanowaniu pamięciowym materiału, który później się i tak zmienił. Także jeśli dziś z czegoś korzystam, to nie z tej wiedzy dotyczącej tego, jak wyglądał, jak brzmiał 16 lat temu artykuł 1027 Kodeksu Cywilnego, ale z tych umiejętności, które tu nabyłem. Jeśli jestem na przykład w pracy chwalony za to, że dokonałem dobrej interpretacji przepisu czy orzeczenia, to przypominają mi się dyskusje na języku polskim na temat interpretacji tekstów z panem profesorem Kołodziejem. To się niczym nie różni, jeśli chodzi o to, na czym to polega. Jeśli jestem chwalony za dobrze napisany tekst opinii prawnej, który jest dla kogoś przekonujący, to jest to zasługa tego, że pan profesor Kołodziej niebieskim czy czerwonym długopisem nakreślał poprawki na licznych moich pracach, które oddawałem w ramach zadań zadawanych do domu. Jeśli tutaj ktoś chwali mnie za dobrą linię argumentacyjną, to też jest to zasługa pana profesora Kołodzieja, też wcześniej pani profesor Balickiej z czasów gimnazjum, ale dzisiaj mówimy o liceum, na których lekcjach polskiego mogłem ćwiczyć się w sztuce argumentacji, w sztuce obrony własnego stanowiska. Doktorat był oczywiście pisany w języku polskim, ale dotyczył zagadnień systemów praw obcych, prawa francuskiego i amerykańskiego. I tu też nie przebiłbym się przez tysiące stron materiału źródłowego w języku angielskim i w języku francuskim, gdyby nie zajęcia z angielskiego i francuskiego w liceum.
Tutaj chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć ważną o zawodzie prawnika, bo może powstać takie wrażenie, ktoś może pójść o krok dalej i pomyśleć, że skoro to jest ważne, jest operowanie słowem, językiem i znajomość języka polskiego, to ktoś może pomyśleć, że jest to zawód dla humanistów. Nic bardziej mylnego. Zawód prawnika nie jest zawodem dla humanistów. Zawód prawnika nie jest też zawodem dla matematyków. Zawód prawnika jest dla tych, którzy pretendują do tego, by być najlepszymi humanistami wśród matematyków i najlepszymi matematykami wśród humanistów. Ja zabiegałem o te dwa tytuły, nie wiem na ile skutecznie, ale choćby przez to, że miałem na poziomie rozszerzonym i polski, i matematykę. To myślenie matematyczne jest bardzo ważne w zawodzie prawnika. Opracowywanie pewnych regulaminów, procedur, przepisów prawnych. To wymaga myślenia ścisłego, analitycznego, powiedziałbym nawet algorytmicznego, którym konieczne jest rozumowanie, z którego A wynika B, B wynika C, C wynika D, a z D wynika E. Ale nawet najlepszy matematyczny wywód jest nic nie warty, jeśli nie umie się go zwerbalizować i przedstawić w atrakcyjnej dla słuchaczy formie. Także ci z Was, którzy lubią i język polski, i matematykę jednocześnie, powinni pomyśleć o wyborze tego zawodu.